To było coś niesamowitego. Wracaliśmy wtedy pociągiem razem z moim przyjacielem po niesamowitych 2 tygodniach, o których powiem jeszcze później w tej audycji, co tam się działo. I mieliśmy przesiadkę w Krakowie. Weszliśmy do księgarni chrześcijańskiej, obaj jesteśmy bibliofilami, czyli <laughs> uwielbiamy czytać, i kupiliśmy książki. Ponieważ to był taki czas, kiedy nie mieliśmy za dużo pieniędzy, więc pomyśleliśmy tak, że jak wybraliśmy wszystkie książki, powiedzmy 10 książek, które chcemy kupić i zdecydowaliśmy, że ja kupię 5 i on kupi 5 i po prostu jak przeczytamy, to się zamienimy. W ten sposób nie musimy wydawać na wszystkie 10 książek. No i kiedy wsiedliśmy do pociągu, czekało nas jeszcze kilka godzin podróży. Natomiast byliśmy ze sobą już 2 tygodnie, więc już trochę był taki też przesyt <laughs> sobą nawzajem, więc pomyśleliśmy, że zaczniemy czytać książki. I ja wziąłem jakąś książkę, on wziął jakąś książkę, zaczęliśmy czytać i nagle w pewnym momencie przeczytałem zdanie, podniosłem głowę i w tym samym czasie patrzę, jego wzrok utkwiony we mnie i obaj w tym samym czasie zrobiliśmy to samo. Podaliśmy sobie książkę, pokazaliśmy konkretne zdanie i my przeczytaj to. I co ciekawe, mimo że książki były różne, to zdanie, które wskazaliśmy, miało taki sam sens. Bóg ma dla ciebie o wiele więcej. Ponieważ doświadczyliśmy wtedy tam wiele, jak na tamte czasy to było dla nas wow, Bóg tyle zrobił, o tym jeszcze opowiem w audycji. A tu okazało się, że Bóg ma dla nas jeszcze więcej. To nas bardzo poruszyło. Minęły lata i całkowicie jestem w stanie to potwierdzić. Bóg ma dla nas więcej. I wiem, że to zdanie jest ciągle prawdziwe. Dlaczego o tym mówię? Bo czytamy dalej Ewangelię Marka, to jest ten fragment, który wczoraj pominąłem, kiedy mówiłem o bogatym młodzieńcu i o tym, co powiedział Jezus, kiedy on odszedł. I tutaj jest taki fragment. Wówczas Jezus spojrzał wokoło i rzekł do swoich uczniów: jak trudno jest bogatym wejść do Królestwa Bożego. Uczniowie zdumieli się na jego słowa, lecz Jezus powtórnie rzekł im: dzieci, jak trudno wejść do Królestwa Bożego bogatym. Łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. A oni tym bardziej się dziwili i mówili między sobą: któż więc może się zbawić? Jezus spojrzał na nich i rzekł: u ludzi to niemożliwe, ale nie u Boga, bo u Boga wszystko jest możliwe. I chcę tutaj powiedzieć o dwóch rzeczach. O tym, że dla Boga wszystko jest możliwe i o bogactwie. Pozornie niezwiązane tematy, ale idźmy po kolei. Więc mówiłem, że byliśmy na tym wyjeździe. I na tym wyjeździe dwutygodniowym takim był wyjazd, gdzie Jakby nie chcę tam niepotrzebnych szczegółów opowiadać. W każdym razie wyjazd młodych ludzi, gdzie my byliśmy jednym z takich osób, który organizator zaprosił nas, abyśmy posługiwali, abyśmy prowadzili małą grupę. I ten organizator powiedział nam wprost: wy jesteście charyzmatykami. My tutaj mówimy o tym, że Bóg ludzi kocha, że są grzesznikami, że Jezus za nich umarł, że potrzebują oddać swoje życie Jezusowi. Potem mówimy im o Duchu Świętym, że potrzebujemy prowadzenia Ducha Świętego, ale nie możecie modlić się z ludźmi o napełnienie Duchem Świętym, nie możecie się na głos modlić w językach, nie możecie tych charyzmatycznych rzeczy robić, nie możecie prorokować. Powiedzieliśmy, okej, jeżeli możemy głosić Ewangelię, absolutnie dostosujemy się, my jakby będziemy posłuszni. I przyjechaliśmy, no i był ten moment, kiedy na tych spotkaniach mówiliśmy o Duchu Świętym. I ci młodzi ludzie zaczęli nas pytać, mnie i Piotrka, słuchajcie, widzimy, że u was jest coś więcej, że widzimy pewną głębię w waszej relacji z Bogiem. Co to jest? I my opowiedzieli, poszliśmy do tych ludzi, którzy, do tego głównego organizatora, powiedzieliśmy, słuchaj, jest taka sytuacja, oni nas pytają, nie będziemy się z nimi modlić, nie będziemy używać charyzmatu, ale czy możemy im powiedzieć o chrzcie w Duchu Świętym? On mówi, możecie powiedzieć, ale to wszystko. Dobrze, wróciliśmy do tych młodych ludzi i powiedzieliśmy, słuchajcie, powiemy wam. A powiedzieliśmy o chrzcie w Duchu Świętym. No i oni powiedzieli, to my chcemy tego. Mówimy, nie, obiecaliśmy, że nie będziemy się tutaj z wami modlić, ale wierzymy, że to Bóg chrzci Duchem Świętym, że jak mówi Jan Chrzciciel, to jest w 4 Ewangeliach i jeszcze na początku Dziejów Apostolskich, czyli dla Boga to jest ważne, że Jezus jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Módlcie się o to. I to jest ciekawe, prowadziliśmy taką małą grupkę, około 10 osób. Wszystkie te osoby do końca tego wyjazdu zostały napełnione Duchem Świętym i modliły się innymi językami, mimo że, uwaga, nigdy wcześniej o tym nie słyszały, nie słyszały nas modlących się w językach, po prostu było w nich to pragnienie, Bóg wzbudził w nich to pragnienie i Bóg zaspokoił to pragnienie. Poszliśmy do tego, który prowadził, powiedzieliśmy mu, on nie był zadowolony, ale mówi, dobrze, okej, zachowaliście się w porządku, nie złamaliście zasad. Mówi, skoro Bóg tak chciał, to dobrze, ale na tym zostańmy. I 2 dni przed końcem powiedział do nas, wiesz co, rozmawiałem z tymi młodymi ludźmi, oni naprawdę przeżyli coś, co zbliżyło ich do Jezusa. To było 2 dni przed wyjazdem. Czy moglibyście wszystkim o tym powiedzieć, a nawet się z nimi modlić? Mówiliśmy, wow. Tam było chyba ze 150 osób, było takie wieczorne spotkanie. Wyszliśmy, podzieliliśmy się, czym jest chrzest w Duchu Świętym, a później z chętnymi, myślę, że tam 60 osób było chętnych, modliliśmy się i wielu z nich zostało ochrzczonych w Duchu Świętym, modliło się językami, doświadczało Boga. Dla nas to było, kiedy wracaliśmy, było takie dla nas wow, Bóg to uczynił. My nie musieliśmy nawet kłaść rąk na tamte pierwsze osoby. A później Bóg otworzył drzwi do tego, żeby mówić o chrzcie. Byliśmy bardzo podekscytowani. I wtedy przeczytaliśmy, że Bóg ma dla nas więcej. Bóg ma też więcej dla ciebie. I to jest jedna rzecz, którą chcę powiedzieć.
A druga rzecz to jest właśnie bogactwo. Jezus mówi o tym, że trudno bogatemu, że łatwiej wielbłądowi wejść przez ucho igielne. Co to jest ucho igielne? Były cztery duże bramy, które wprowadziły z czterech stron świata do Jerozolimy. Że tak było w wielu <laughs> miastach, to nie było tylko w Jerozolimie. No i one na noc oczywiście były zamykane, żeby w nocy jakieś wojska, jakieś hordy rzezimieszków nie wpadły. Natomiast w te duże, zamknięte bramy miały takie mniejsze bramki, że jakiś spóźniony wędrowiec pukał, no to otwierało się i on ze swoim wielbłądem, o wielbłądzie za chwilę, mogli wejść, tak? Ale pojedyncze osoby, po jednej osobie, także gdyby to był nawet napad, to łatwo jest to zamknąć. Jest kilku strażników, a tylko jeden może wejść. Więc te małe furtki nazywały się uchami igielnymi. To jest ciekawe, jak mógł wejść wielbłąd. On mógł wejść w ten sposób, że albo się ściągało ciężar z niego i on wchodził, bo było dużo tego, albo on na kolanach mógł wejść, wtedy nie ściągało się, jeżeli ten ciężar był za duży. I to pokazuje, że Bóg na dwa sposoby mówi do ludzi. Są ludzie bogaci, tak jak bogaty młodzieniec, któremu Jezus powiedział, zostaw to i pójdź za mną. A są tacy, którzy z bogactwem wejdą do królestwa. Bo dla jednych bogactwo nie jest problemem, dla innych jest. To jest tak samo, jak ktoś był uzależniony, on już piwa wypić nie może, bo to łatwo go wkręci z powrotem w uzależnienie. Ale jeżeli nie byłeś uzależniony i od czasu do czasu wypijesz piwo, nic złego w tym nie ma. Więc to nam pokazuje, że nie samo bogactwo jest problemem, tylko podejście do bogactwa i że Bóg tu bardzo indywidualnie traktuje ludzi. I zdanie, które bardzo tu lubię. U ludzi to niemożliwe, ale nie u Boga, bo u Boga wszystko jest możliwe. Wszystko. I kiedyś pamiętam, jak, wiem, dzieliłem się tym w audycjach, ale pewne rzeczy będę powtarzał, bo one są dla mnie ważne, one mnie ukształtowały i wierzę, że przez to, że Bóg mnie tak ukształtował, chcę też, żebym przekazywał to dalej. Pamiętam, kiedyś mówiłem kazanie na ten temat i sam siebie usłyszałem, jak powiedziałem coś, czego nie planowałem wcześniej. Powiedziałem tak, której części zdania Bóg cię aktualnie uczy? Której części zdania Bóg cię aktualnie uczy? Może czasami jest tak, że mówimy, ja już nie wiem, już nic się nie da zrobić, już nic nie jest możliwe. No właśnie, i Bóg uczy nas tej części zdania, co niemożliwe u ludzi. A później jest ten moment przejścia, ten niesamowity moment, kiedy Bóg uczy nas tego, co niemożliwe u ludzi, u Boga wszystko jest możliwe. To jest ten moment, który Psalm 126 opisuje, kiedy Pan odmienił los Syjonu. Byliśmy jak w śnie, usta nasze śpiewały z radości. Te niesamowite momenty, kiedy Bóg dokonuje przełomu, kiedy Bóg zmienia sytuację. I Bóg naprawdę może zmienić każdą sytuację, w jakiej byśmy nie byli. I o to się pomódlmy.
Ojcze, dziękuję Ci, że Ty jesteś w stanie zmienić każdą sytuację. Dziękuję Ci za te wszystkie wydarzenia, świadectwa z mojego życia, w którym Ty już zmieniłeś sytuację, w której byliśmy, gdzie wydawało się po ludzku to jest niemożliwe. Ale Ty przyszedłeś ze swoją mocą, Ty przyszedłeś ze swoją siłą, Ty przyszedłeś ze swoim błogosławieństwem i wszystko odmieniło się. Czasami to był proces, a czasami to było w jednym momencie. Duchu Święty, przyjdź teraz do mnie i daj mi tą wiarę, ciągle wzrastającą wiarę, że masz więcej i więcej i więcej. I przyjdź do moich braci i do moich sióstr, którzy słuchają tych audycji, aby także w nich wiara wzrastała, aby mogli doświadczyć tego, że co niemożliwe dla nas ludzi, możliwe jest dla Ciebie, Boże. Amen.